Pani Marta Golbik, Platforma Obywatelska. Dzień dobry, pani poseł. I pan Piotr Uściński, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Dziś pan minister sprawiedliwości, prokurator generalny Waldemar Żurek powiedział wprost, ci, którzy w Krajowej Radzie Sądownictwa zasiadają nielegalnie, będą musieli tą radę opuścić. Oczywiście, jak zaznaczył pan minister Żurek, te działania, które będzie prowadził, mają być zgodne z prawem. No to przypomnijmy sobie, czym jest Krajowa Rada Sądownictwa, żebyśmy byli po tej samej stronie, że tak powiem, od podstaw, od Adama i Ewy, ale myślę, że to jest ważne. Pani poseł, z ilu osób składa się Krajowa Rada Sądownictwa?
Oj, nie pamiętam.
Pan, panie pośle?
Nie, też nie pamiętam, proszę. Inny zestaw pytań. Akurat jeśli chodzi o te organy konstytucyjne, to oczywiście wiem, jakie są, jakie są ich mniej więcej zadania, natomiast no, ile tam osób jest, nigdy nie byłem w komisji, która się tym zajmuje, więc jak będzie pan mnie pytał o mieszkalnictwo,
Okej, to ja powiem.
Pan redaktor jest zapewne świetnie przygotowany.
budownictwo, to chętnie będę konkretny.
Staram się. No dobrze, to będziemy spróbować.
Jak zawsze.
No dlatego zacząłem od Adama i Ewy, żebyśmy byli po tej samej stronie, żeby ta wiedza była powszechnie dostępna. Nie wiem, czy to moje. Być może. Już nie. Drodzy Państwo, z 25 osób, prezes Sądu Najwyższego, prezes Naczelnego Sądu Administracyjnego, minister sprawiedliwości i prokurator generalny, ale jako minister sprawiedliwości, dopóki nie zostanie rozdzielona ta kompetencja, 4 przedstawicieli Sejmu, 2 Senatu i 15 sędziów. No i właśnie z tymi sędziami jest kłopot. Pan wie dlaczego, panie pośle?
Pewnie się tutaj różnimy w poglądach, bo pan redaktor zapewne ma poglądy podobne do ministra Żurka, a ja mam jednak na to patrzę inaczej. W Konstytucji jest zapisane, że oczywiście to są pewne organy konstytucyjne i nim jest KRS.
Dlaczego?
Natomiast ustrój, sposób funkcjonowania określane są w ustawie i zgodnie z tą delegacją w Konstytucji odpowiednie ustawy były zmieniane, co jest podważane przez na przykład właśnie to środowisko, które pan reprezentuje z panem Żurkiem. Natomiast my uważamy, że słusznie, że zgodnie z konstytucją ustawy były zmieniane i zgodnie z konstytucją są wybrani przedstawiciele w KRS-ie.
Po pierwsze, nie, stop, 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 panie pośle, stop, panie pośle, tak, nie, tak, tak, tak. Panie pośle, tak nie będziemy rozmawiać. Pan nie wie, jakie środowisko reprezentuje. To po pierwsze primo. Po drugie primo, nie jestem przedstawicielem jakiejkolwiek partii politycznej, tylko dziennikarzem, który zadaje pytania, a pana rolą jako gościa w moim programie jest na te pytania odpowiadać, a nie ustawiać mnie w określonym szeregu. W określonym szeregu politycznym mogę ustawiać ja pana jako polityka Prawa i Sprawiedliwości, bo reprezentuje pan tą formację polityczną. Poza tym to jest...
Więc wracając do odpowiedzi. My uważamy, że te osoby, które tam zasiadają w KRS-ie, są powołane zgodnie z konstytucją, zgodnie z ustawą odpowiednio przyjętą. I jeżeli pan minister Żurek, jeżeli obecna większość parlamentarna uważa, że chciałaby coś zmienić w ustawie o KRS-ie, to ma do tego prawo. Jeżeli przeprowadzi procedurę legislacyjną, zmieni ustawę, dogada się z prezydentem w tym zakresie, a prezydent ma wyciągniętą rękę do rządzących i jest w stanie rozmawiać również o zmianach w zakresie sądownictwa, jeżeli takie zmiany zostaną uzgodnione z prezydentem, wobec czego jeżeli pan minister Żurek chce zmieniać sposób funkcjonowania KRS-u, chce zmieniać ustawę w tym zakresie, to jest to jak najbardziej dopuszczalne.
Okej. Ja widziałem, przez ostatnie dni widziałem tą wyciągniętą rękę, ale panie pośle, doskonale. Dobrze, panie pośle, czy ja mogę teraz?
Natomiast bez zmian ustawy, niezgodnie z konstytucją nie może sobie pozwalać na za dużo, a chyba chce sobie pozwalać na za dużo.
O to zapytam jeszcze panią poseł, natomiast widzi pan, panie pośle, ja nie bez powodów zacząłem od Adama i Ewy, czyli od tego, czym jest KRS i tego, żebyśmy byli po jednej stronie, bo widzi pan, pan się powołuje na konstytucję i zmiany według pana w KRS-ie zostały dokonane zgodnie z konstytucją. To ja panu zacytuję ustawę zasadniczą, najwyższy akt prawny w tym kraju. Artykuł 10. Ustrój Rzeczpospolitej Polskiej opiera się na podziale i równowadze władzy ustawodawczej, władzy wykonawczej i władzy sądowniczej. Wie pan, czym jest w ogóle istota równowagi?
Oczywiście.
No to proszę.
No, różne organy, różne te władze, władza sądownicza, władza ustawodawcza, władza wykonawcza mają być od siebie niezależne, ale zgodnie z konstytucją, tak jak jeszcze raz panu przytoczę, jak pan ma tam gdzieś dalej zapisy konstytucji dotyczące KRS-u, no w ustawie Sejm określa pewne parametry funkcjonowania KRS-u i to zostało określone ustawami.
Dobrze. Nowelizacją z 2017 roku złamaliście państwo zasadę równowagi, wprowadzając możliwość wybierania do neo-KRS przez przedstawicieli władzy ustawodawczej zdecydowanej większości tej rady. Więc złamaliście państwo artykuł 10 ustęp 1 polskiej konstytucji.
To nieprawda.
Artykuł 173.
Nieprawda.
Sądy i trybunały są władzą odrębną i niezależną od innych władz. Jak w takim razie władza sądownicza reprezentowana przez KRS jest niezależna od władzy ustawodawczej, skoro sędziów do neo-KRS wybierają politycy? To jest kolejne pytanie.
Ale czy pan
Bardziej to retoryczne, panie pośle.
Dokładnie o to chodziło w tych zmianach ustawowych PiSu.
zgodnie z ustawą są wybierani członkowie KRS, a tak jak mówię, konstytucja przewiduje,
W jaki sposób, nie, a w jaki sposób, proszę mi powiedzieć. Proszę mi powiedzieć, co przewiduje nowelizacja ustawy KRS, którą państwo przegłosowali w 2017 roku. W jaki sposób wybierana jest ta piętnastka?
ja teraz nie pamiętam szczegółów, natomiast
Szkoda, 3/5 głosów polityków zasiadających w polskim parlamencie, a dokładnie w Sejmie.
dobrze, ale proszę, no dobrze. No i jest to określone ustawą, bo konstytucja przewiduje, że takie konkrety, takie szczegóły są opisywane ustawą.
No dobrze.
I ustawa jest w tym zakresie zgodna z konstytucją, bo jest w konstytucji delegacja do tego, żeby właśnie określać tryb wyboru członków sposób wybierania w formie ustawy. I tak my zgodnie z konstytucją to przeprowadziliśmy.
Tyle tylko, że jest... Nie, proszę pana, nie. Właśnie, że nie. Tyle tylko, że jest jeszcze jeden element w całej tej układance, na który warto zwrócić uwagę. To jest artykuł 187 polskiej Konstytucji, na który pan się powołuje. Zresztą nie wiem, czy pan ma tego świadomość, jeżeli chodzi o delegowanie do ustawy tej możliwości, bo tam jest też coś takiego, jak punkt trzeci, paragraf trzeci dokładnie. Kadencja wybranych członków Krajowej Rady Sądownictwa trwa 4 lata. Państwo, wprowadzając nowelizację ustawy, bez podania żadnych przyczyn, chociaż mam te przyczyny też podane, złamaliście tą zasadę, bo wygasiliście kadencję, której gasić wam było nie wolno. I co w uzasadnieniu państwo napisaliście, bo zdawaliście sobie z tego doskonale sprawę. To jest uzasadnienie nowelizacji z 2017 roku, dokładnie z 8 grudnia. Unormowanie ma charakter wyjątkowy, nie neguje samej konstytucyjnej zasady czteroletniej kadencji i jest proporcjonalny do zamierzonych zmian systemowych. Tyle tylko, panie pośle, że zmian systemowych w polskim prawie nie można wprowadzać ustawą. Pan wie, panie pośle, co mówi artykuł 9 polskiej konstytucji, bo mówiliśmy o zmianach ustrojowych, to ja od razu tylko szybko przypomnę. Rzeczpospolita Polska przestrzega wiążącego ją prawa międzynarodowego. To tak, żebyśmy znowu byli po jednej stronie. To, że KRS, neo-KRS działa niezgodnie z unijnymi zasadami państwa prawnego, potwierdził i Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, i Europejski Trybunał Praw Człowieka. To do pana nie przemawia?
Wie pan, ja pamiętam te okoliczności, w jakich opozycja ówczesna, czyli dzisiaj rządzący, jeździli do organów Unii Europejskiej i skarżyli na Polskę.
To panie pośle, ja od razu wejdę panu w słowo, bo chciałbym, żebyśmy omówili...
Domagali się, żeby
Panie pośle, przepraszam.
organy unijne walczyły przeciwko Polsce.
Chciałbym, żebyśmy byli po jednej stronie znowu.
I faktycznie doszło do dużego sporu pomiędzy organami Unii Europejskiej a Polską jako rządem czy parlamentem polskim.
To popatrzmy na fakty, bo to jest na razie taka polityczna mgła, którą pan tu w dość umiejętny sposób rozsiewa.
I faktycznie doszło do takiego sporu, ma pan rację.
Tyle tylko, że to nie, ja opieram się cały czas na faktach i na artykułach, a pan opowiada historię z mchu i paproci póki co.
Pan też. I pan bardziej.
Natomiast
Jakby pan mi przed programem powiedział, w jakim temacie się spotkamy, też bym przyniósł konstytucję i bym się tutaj panu cytował konkretne fragmenty.
jako poseł tylu kadencji, to przynajmniej te podstawowe związane z ustrojem artykuły powinien pan znać jednak.
Ale no nie mam przy sobą tego tematu.
Przecież nie jest pan posłem pierwszej kadencji.
Ma pan rację.
No więc właśnie.
Natomiast
To ja tylko przypomnę a propos tych wyroków TSUE. Wie pan, kto zadał pytanie prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które jak gdyby było przyczynkiem do tego, że TSUE potwierdził, że Krajowa Rada Sądownictwa nie jest niezawisłym i niezależnym organem sądowniczym?
nie pamiętam.
Pan Kamil Zaradkiewicz, a więc człowiek, który jest wam bardzo blisko, z wami blisko związany, i to właśnie na jego pytanie prejudycjalne Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej odmówił odpowiedzi, twierdząc, że zarówno Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, jak i Krajowa Rada Sądownictwa nie są organami władzy sądowniczej w rozumieniu prawa europejskiego.